Cześć, witajcie z tej strony Rafi trzy dwa trzy dwa zero i dziś kontynuujemy naszą historię w grze The Elder Scrolls Skyrim. Tak, mieliśmy się udać teraz do Jarla Balgruufa chyba, nie pamiętam, jak on się nazywał, dud. Ale najpierw sobie pozbieramy z tego pola ziemniaki i ogólnie ich okradniemy. Nie zrobiłem tego w tamtym odcinku, ponieważ nie myślałem o tym, żeby to zrobić. No ale dobrze. Zbieram wszystko, zawsze się może przydać. Szybciej, szybciej. Tak, yy, długo myślałem nad tym, co będziemy robić w tym odcinku, odcinku, odcinku. Yy, i wymyśliłem, że pójdziemy... Ile my mamy w ogóle złota, bo nie pamiętam. Um, sześćdziesiąt trzy to nie, to nam nie wystarczy do, na wycieczkę do zimowej twierdzy Konno. A piechotą nie chcę iść, e, bo to trochę długo. Dobrze, już zebrałem wszystkie rzeczy i zobaczymy, ile kosztuje przejazd bryczką. Bo nie jestem do końca pewien, a może być trochę drogo, a może być taniej. Yy, jeśli będzie tanio, to może pojadę nią teraz, a jeśli nie, to pójdziemy do yy, pałacu, ich trochę okradniemy i z- pojedziemy.
Potrzebujesz transportu? Dokąd chcesz jechać?
Yy, Gwiazda Zarana, Markat Mortal, Pęknina, Pęknina może. To jeszcze sztuk złota tylko?
Właź na wóz i spadamy.
Dobra. Najpierw tam pojedziemy.
Jeśli nie znasz pękniny, zajrzyj do miodosytni Czarnych Róż. Kilka kufli tam.
No dobrze, ludzie. Myślałem, że będzie trochę drożej, drożej. Myślałem, że to będzie sto minimalnie. No ale skoro tak tanio, dwadzieścia złota sztuk tylko złota, to nie powiem nie. Przepraszam, że odszedłem troszkę od fabuły głównej, ale nie chcę jej na razie robić. No po prostu nie chcę jej robić, po prostu wolę, żeby ta seria potrwała trochę dłużej, dłużej.
Zaczekaj.
Tak.
Wpuszczę cię do pękniny. Musisz uiścić opłatę miejscową.
Co, co, co?
Za przywilej wejścia do miasta. Czy to ważne?
Hmm, co by tu odpowiedzieć?
To przemów cicho. Chcesz, żeby wszyscy cię usłyszeli?
Haha. Tak.
Puszczę cię, tylko daj mi otworzyć bramę.
Nie. Otwieraj teraz, bo cię zarżnę. Mam broń. Jeny, cio- czemu ciągle ten łuk jest wstawiony? Zarąbiście, że brama jest otwarta. Ale teraz ja chcę... Tak.
Wejść do środka, kiedy tylko zechcesz.
Dobra. No to tak. E, chcę trochę ich ograbić. Może wtedy pójdziemy na misję, ale na razie chcę pozbierać lepsze rzeczy w tej grze. Tak. <clears throat> To, że nieważne, niech się szybciej ładuje. Szybko! Szybko! Tak, to co by po pierwsze zrobić?
Miałam spotkanie z gildią złodziei. Naprawdę mam już dość twoich wymówek. Przy pożyczaniu pieniędzy słyszałam twoją obietnicę spłacenia długu w terminie i z podwójnymi odsetkami.
Kto ty jesteś?
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z...
Szafirę.
Tym razem nie roz...
Jak szafir się nazywa? No, że nieważne.
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z... Słuchaj, Szadr, to ostatnie ostrzeżenie. Zapłać albo... Interesuje mnie wyłącznie złoto. Reszta to twój problem.
Hmm, zobaczmy, gdzie ona pójdzie, może nas gdzieś zaprowadzi. Byłoby fajnie, bardzo fajnie. Więc teraz pójdziemy za nią. Albo się,
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
się po prostu spytamy, choć nie sądzę, że coś tu było. Pod pszczelim żądłem. Nie, nie będę tam szedł. Dobrze.
Przecież to oczywiste. Jestem brudnym żebrakiem. Niech was otchłań pochłonie.
Dobra. Dam mu jedną tu...
Bogowie mają.
Dam mu tą jedną sztukę złota. Tego nie będę. Ale tak. O! Wiem, pójdziemy do tego zamku. Tutaj mogą być dobre rzeczy. Mglista twierdza. Tak. Um. Pozgarniamy parę rzeczy. To mogą być bardzo przydatne rzeczy. O, w domach jarlów zawsze są przydatne rzeczy.
Witaj w Pękninie.
Informacje na temat zgłoszeń.
Komuś
Tak, mój panie. W niepokoju Karden wywołał wychodę smoka. Przed zniknięciem zabił kilku rolników.
Uuu. Uuu, musimy to otworzyć. Fuck damn it. Fuck, nie. Nie będę tego otwierał, ale... U.
Ametyst, drobny kamień, wytrych. Wow, obrażenia osiemnaście, ale to jest broń dwuręczna, a ja dwuręcznej nie chcę. Dobrze. Czy coś tu jest bardziej przydatnego, czy raczej nie? Nie, więc możemy stąd wyjść.
Przychodzisz do mnie w cesarskiej zbroi? Mózg ci wygotowało?
Tak. Nie, tutaj się trzeba wkraść. Ech.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie, ja niestety się nie chcę. Więc za dużo tu nie znaleźliśmy, tylko trochę szafirów.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy im iść do wichrowego ci przeklęci bandyci.
Ametystów i tak dalej. E, nie wiem, co teraz zrobić. U, to jest jakiś pokój alchemika. E, stalowy sztylet. Kto mnie widział? Czy nieważne. A, tu ktoś śpi. Okej. Okej, wszystko dobrze. Dobra, nic stąd chyba więcej nie ukradnę. Tu jestem na widoku. Eee... Dobrze, to ja stąd idę. Może zwiedzimy coś jeszcze. Tak. Wow. Jakiś szlak mnie zapał. Może pójdziemy tędy? Ciekawe, co tu będzie. E, tak, zabite deskami wyjścia. E, tak, tak, bardzo mądrze. Tutaj.
W czym może ci pomóc skromna służka? Niech cię Talos błogosławi, moje dziecko.
Talos. E, nie, na razie nie będę. Uuu.
Cię Talos błogosławi.
Co tutaj jest? Zbierzemy to. Jaka ładna muzyka. Ale dobrze. Wchodzimy do środka, czy nie wchodzimy? Wchodzimy. Coś tu jest? Ten grób da się otworzyć? Nie wiem. Ale ten przycisk wydaje mi się jakiś do włączenia. Nie. Tylko mi się zdawało. Takie było czarne dookoła niego, jakby to był taki przycisk do włożenia. Wciśnięcia do środka, ale dobrze, nieważne. Może się udamy gdzieś indziej. Nie wiem gdzie, ale... Dud, co tu jest? Nie wiem, co tu jest, ale może warto się tu dostać. Tylko nie jestem pewien, czy tu warto wejść. Szczurze nory. Uh, brzmi nieźle.
Zrobimy szybki zapis gry, zanim gdziekolwiek wejdziemy, żebym potem nie żałował. Mm. Fuck. Weźcie jakieś... Ja się zaraz kitram. Tak, a propos kitrania się. Jaki silny! Fuck. Dobrze było zebrać tamte... Tamte rzeczy, bo naprawdę... Może lepiej się zająć tym łucznikiem. No i zginąłem. Dobrze, chyba się jeszcze w tym momencie tam nie przedostaniemy. Ale zapamiętam tą rzecz. Zapamiętam, że tu coś jest. Na pewno, zapamiętam. Kiedyś się tam dostaniemy. Dobrze, nieważne. Teraz może zabierzemy... Bo jak... Może tamten miecz by się przydał, tamten jednoręczny. To by mogło być przydatne. Tak. E, więc jeszcze raz pójdziemy okraść Jarla Białej Grani. E, I wtedy z nimi zawalczymy. Rozumiem, że ten odcinek taka trochę krzątanina po tym mieście. No, ale nie chcę za dużo tutaj robić. I dlaczego chcę tam wracać? Tak, to będzie pewnie pytanie. Yy, dlatego, że tam byli ludzie, a jeśli są ludzie, to może tam być coś bardzo przydatnego. Nawet nie bardzo, ale wręcz... Bardzo po prostu może tam być coś, co nam całą grę umili. Właśnie ciągle tu słychać o tej gildii złodziei. Ciekawe, gdzie ona jest. Dobrze, mamy i zobaczymy e, broń. O. Jeszcze nigdy nie walczyłem taką bronią. Ale to jest nieważne.
Przychodzisz do mnie w cesarskiej zbroi?
E, dobrze, to pójdziemy tam jeszcze raz.
Jestem zarządcą jak...
Ja naprawdę sobie tego nie odpuszczę. Ja tam będę chodził, aż po prostu się tam nie przedostanę. To po prostu musi tam coś być. Ja nie wierzę, że tam niczego nie ma. Znowu szybki save. I może tak. Ups. Udajmy się dalej. Tylko tym razem już jedziemy z nimi na hiperprędkość. O! Jezu, tak szybko niski poziom zdrowia? Wow, oni są lepsi niż się spodziewałem. Mikstury. Pożywienie. Nie, nie dostaniemy się tam. Hmm, ale tam coś musi być. Tam coś musi być. I ja nie wierzę, że tam niczego nie ma. O, on ma taki sam miecz jak ja. Ciekawe. Choć trochę nie ogarniałem tej walki, bo nie wiedziałem, że w broniach dwuręcznych lewej się używa yy, lewego przycisku myszy, żeby blokować, a prawego, żeby atakować. I może dlatego nie poszło. Ale nie będę, ra nie będę raczej tego jeszcze próbował, ponieważ nie za dobrze mi idzie. A co tutaj jest? Ach, uczeń, ale nie będę wchodził. Może się nie przyda. O, tutaj jakieś...
Chcesz coś kupić, czy tylko, tylko to, co widzisz?
Yy, czyli trzy rzeczy, tak? No dude!
Rozejrzyj się.
Yy, czyli tylko trzy rzeczy. U, ale są i magiczne. Mm. Yy, ale to jest tylko strój.
Wróć, gdy zechcesz wydać więcej.
Brnie. Fajne. Ale nie wiem, o co chodzi.
Zrobiła się nieco lekka. To widać. Grunt to dobrze zmierzyć cenę. Jak się porusza, w co się ubiera. Wszystko widać jak na dłoni. I tu się, chłopcze, mylisz. Bogactwo to moja branża. Chcesz go zasmakować?
Tak.
Mam małą robótkę, ale potrzebuję jeszcze jednej pary. A w Pomocnym dłoniom dobrze się
No. Mów dalej.
Prosta sprawa. Ja narobię rabaty, a ty ukradniesz srebrny pierścień Madesiego ze skrytki w jego kramie.
Dobra.
Podłożysz go Brandrze i tak, żeby niczego nie zauważył. Pewien jegomość chce, aby na dobre wypadł z imprezy. Dobrze więc. Przyjdź do mnie, kiedy się przygotujesz, a zacznij. Dobrze.
Zaczynajmy.
A pokaż wtedy, na co cię stać. Mam wam do przekazania coś niebywałego. Potrzebuję waszej.
Ukradnij pierścień Mediciego. Dobrze, teraz. Może najpierw nim to otworzymy, zrobimy szybki zapis gry. O. Shit. No, pff. Damn it. O! Dobrze.
Cierpliwości, bratrze. To niebanalna okazja i nie chcę, żeby cię...
Co robisz, cwaniaku?
To samo mówiłeś o esencji ognikowej. I okazało się, że to jedynie star... Problemem jest twój brak poszanowania praw obowiązujących na tej ziemi. Czas, by sprawiedliwość stała.
Eee, a to jest dosyć dziwne. Bo to jest wolę zginąć niż iść do więzienia, co jest opcjonalne przy każdym wojowniku. Ale to jest nowe, poddaję się, weźcie mnie do więzienia. Może właśnie o to chodzi. Wezmę to, w każdym razie.
Mądry. Chwali ci się.
Aha, i teraz pewnie stracę wszystkie moje rzeczy, złoto i tak dalej, tak? Na pewno. Wiem, że miałem kończyć ten odcinek przy kupowaniu tych rzeczy, których miała trzy. Mogę stąd uciec, ale chyba nie ucieknę. Dobra, śpi łóżko. Tak, odczekam wyrok. Nie wiem, czy coś mi to da, czy nie. Najwyżej wyjdę, on mnie ochrzani i się na tym skończy ta zabawa. No, ale może też być coś z tego lepszego, choć sądzę, że raczej to pierwsze. Gdy masz sobie ciężką zbroję. Nie zdążyłem przeczytać. Mam rzeczy? Uff. Mam. No, że wychodzę z więzienia i coś czuję, że ten Brynjolf mnie teraz zabije. Brynjolfie, Brynjolfie. Brynjolf, jesteś.
Już nie jesteś stąd?
Chyba zbyt wiele się po tobie spodziewałem.
Nie myślałem, że dasz się capnąć. Zresztą co ja się dziwię, wszystko idzie ostatnio jak po grudzie. Moja organizacja miała złą passę, ale
Organizacja.
Nieważne. Mimo że robotę udało ci się spaplać dokumentnie, to i tak myślę, że masz w sobie rację.
Wiem. On jest z gildii złodziei, o której tak dużo słyszę.
Tylko wyciągnąć rękę, jeżeli masz na tyle odwagi.
Tak. Tak, on jest z gildii złodziei.
Słuchaj, sprawa jest prosta. Grupa, którą reprezentuję, urzęduje w Szczurzych Norach pod Pękniną, w tawernie zwanej Wyszczerbioną Banią. Gdy się namyślisz, odszukaj mnie tam, a porozmawiamy o twojej przyszłości. Widziałem ją tak wzburzony.
I może teraz, przez to, że rozpoczęte biznesowe podejście, to może teraz nam się otworzyły tamto coś, bo naprawdę to niemożliwe, żeby tam niczego nie było. Tam musi coś być. Tu musi coś być. Nie ma. No to cóż, myliłem się. Ale gdzie jest wyszczerbiona bania, dud? Nie wiem. No dobrze, ale tutaj zakończymy nasz odcinek przed tym ładnym budynkiem. Tak. Ja się z wami żegnam. Ja jestem Rafi trzy dwa trzy dwa zero. E, komentujcie, subskrybujcie. E, no i dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Jeśli chcecie, zostawcie lajka, to naprawdę motywuje do pracy. Ja się z wami żegnam, jestem Rafi trzy dwa trzy dwa zero. Pa!